On jest lekko spięty, widzę to po nim. Ja pierdykam, to są takie hity. Ja się w ogóle czuję, jakbym trochę romans z Piotrem miała, serio, to jest takie uczucie. Ja myślę, że Olga jest czysta.
Nie mam zielonego pojęcia, co myśleć.
Stary, ja z tobą nie gadam.
Jak to rozmowy wyglądają?
Jeden na jednego, czy jeszcze tutaj jeden?
Dobrze, no to jedziemy jeden na jednego. Wyskoczył na mnie z bombą.
The Traitors. Zdrajcy. Nowy odcinek jutro o dwudziestej pierwszej piętnaście w T V N.
Selerze, otwórz się! Semaforze, otwórz się!
Bardziej sezamie.
Sezamie, otwórz się!
Na szczęście ludzie ery Blika nie muszą znać tajemnego zaklęcia. Mogą grać o diamenty, mówiąc płacę blikiem. Zarejestruj się na blikomania kropka p l i graj o diamenty. Blik, żyj bardziej diamentowo.
Czy twój krem przeciwzmarszczkowy naprawdę działa? Polki przetestowały Revitalift Laser od L'Oréal Paris z trzema składnikami aktywnymi: proretinolem, kwasem hialuronowym i witaminą C G.
Testy wykazały, że formuła skutecznie redukuje zmarszczki i napina kontury twarzy.
Widoczna redukcja zmarszczek w cztery tygodnie.
Moja cera odżyła. Widzę wyraźną różnicę. Moje przyjaciółki też.
Rzeczywiście działa, tak jak obiecuję.
Revitalift Laser od L'Oréal Paris.
Po prostu działa.
Sprawdź sama. Jesteśmy tego warte.
Zawsze chciałam to powiedzieć.
Od początku wspieram jego odporność od wewnątrz. Dlatego dziś wspólnie odkrywamy świat. Bebilon dwa to kompletna kompozycja zawierająca składniki naturalnie występujące w mleku matki. Wspiera rozwój i odporność. Numer jeden w Polsce rekomendowany przez pediatrów.
W tym, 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 tym jest gaz. Tym, tym, w tym, tym bar, tym, tym barku jest gaz. Jest gaz. W tym, tym barku jest gaz. W tym, tym bar, tym, tym barku jest gaz. Jest gaz, gaz, ga, ga, ga. Dym, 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 gaz. W tym, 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 tym jest gaz. W tym barku jest gaz.
Wiosna. Wraz z nią dojrzewają pierwsze nowalijki. A ryneczek Lidla wypełnia się warzywami i owocami tak świeżymi i pachnącymi, że chciałoby się je wszystkie schrupać. To właśnie w Lidlu znajdziesz ogromny wybór warzyw i owoców przywożonych każdego dnia.
Ziemniaki wczesne trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, a z kuponem Lidl Plus tylko dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram.
Ryneczek Lidla. Codziennie świeże dostawy.
Tylko w K F C Trzy przepyszne opcje. Cheeseburger, zinger lub grander w zestawie z frytkami. Ekstra Trio. Tylko w K F C.
Infekcja intymna? Działaj od razu. Gynoxin Optima usuwa objawy i leczy już w trzy dni. Gynoxin Uno leczy już jedną kapsułką. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Coś na ząb, para puch. Like a Bosch. Zdrowo jesz, zdrowy duch. Like a Bosch. Promocyjny piekarnik i płytę indukcyjną Bosch. Zostaw opinię i odbierz do tysiąca ośmiuset złotych lub do tysiąca złotych wybierając sam piekarnik. Bosch.
And I'm feeling good. I'm feeling good.
Wedel z przyjemnością.
Słuchajcie tego. Leroy Merlin obchodzi urodziny.
I z tej okazji ja oraz impreza
hitów cenowych.
A na liście przebojów.
Numer jeden do tańczenia. Trwały i odporny gres szkliwiony Medan.
Za czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt.
Numer dwa to już tak bardziej do przytulania. Zmysłowy, jak najbardziej przyzwoity panel.
Dąb sceniczny za dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt.
Zresztą wpadajcie do Leroy Merlin zobaczyć i kupić.
Także raz, dwa do Leroy.
Do you have any Lays? You don't have any? No Lays.
No game.
Do you fancy pizza?
No Lays.
Gotta be Lays, guys. Hey! Finally! Finally. Please come down!
Sprawdzaj biedronkowe oszczędności codziennie. Na początek promocje na mięsa. Na przykład do wtorku. Świeży filet z piersi kurczaka pakowany próżniowo. Kraina Mięs Megapaka. jeden plus jeden gratis. A do soboty olej rzepakowy polski jeden litr cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę. Do tego wszystkie makarony Pastani dwa plus jeden gratis. Oraz wszystkie produkty Cif i Domestos dwa plus jeden gratis. I to dobre powody, by iść do Biedronki. Małe kliknięcie obroży Foresto sprawia, że możesz czuć się swobodnie i cieszyć przygodą. Do ośmiu miesięcy przygód bez pcheł i kleszczy oraz ograniczone ryzyko zachorowania na babesiozę przez siedem miesięcy. Foresto, zapnij pasy. Również dla kotów.
Maybelline New York.
Witamy w liniach lotniczych Sky High Air. Gotowi do wylotu? Zapraszamy na pokład rzęsy wydłużone do samego nieba. Kierunek? Widoczne wydłużenie. Wypróbuj też rozświetlający podkład Super Stay Skin Tint od Maybelline New York.
Savoir vivre przy jedzeniu.
Ej, czegoś tu brakuje.
Sztućców, rzecz jasna.
Zjemy palcami.
Z pudliszkami. Ketchup wymaga sosjerki, względnie kokilki.
My ketchupimy bezpośrednio.
Na głowie postawione te wasze maniery.
Chociaż odrobinę?
Odrobinę szacunku dla polskich pomidorów.
Mmm, palce lizać.
Wykluczone.
A można mówić z pełnymi ustami?
A mógłbym spróbować?
Pudliszki. Smaczne i kropka.
A co gdyby Mirindę połączyć z różowym grejpfrutem? A co gdyby nowy smak?
A co gdyby? A co gdyby cię poniósł? Mm, Mirinda. Spróbuj! Nowy orzeźwiający smak. Mirinda.
Rozpalamy grillowe promocje z kuponem Lidl Plus. Karkówka wieprzowa w marynacie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Kiełbasa śląska siedem dziewięćdziesiąt za kilogram. A pomidory truskawkowe jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie jeden kilogram.
Zbliżam się do pięćdziesiątki. To wiek, gdy nasza skóra staje się bardziej sucha, traci jędrność. Neovadiol od Vichy, ujędrniający krem przywracający gęstość skóry. Nawilża, ujędrnia i zwiększa elastyczność skóry. Skuteczność udowodniona klinicznie. Neovadiol od Vichy.
To co, dajemy się porwać?
Inspiruj się bogactwem smaku Jogobelli. Teraz także w wersji bez dodatku cukru. Dobre zawsze się udziela.
Czujesz, Ania? Czuję.
Za chwilę magicznie pojawi się na naszym ekranie. Magicznie. O, właśnie teraz.
No i uśmiech, moi drodzy.
Najlepszy morning show w tym kraju. Będziemy szaleć.
Moc atrakcji, jak to się pięknie mówi.
Ale fajnie.
Halo! A my teraz spoglądamy
Do naszego kocura.
Światła porannego. Mamy to, mamy to.
Dzień dobry T V N. Codziennie o siódmej czterdzieści pięć. Pokusa bywa silniejsza
Trójkąt z inną dziewczyną?
Zwariowałeś?
niż rozsądek.
Ale ja nie spotykam się z nikim innym.
Kłamiesz.
Ukryta prawda. Nowy odcinek dziś o szesnastej pięćdziesiąt pięć w T V N.
Powiedz mi, Kasia, jakich emocji zabrakło w twoim życiu, że piszesz dzikie, oparte na faktach, krwiożercze kryminały?
Nie wiem, jak to ci wyjaśnić, ponieważ jesteś mężczyzną, ale kobieta się...
Jak wyja... W czym my jesteśmy gorsi? Zobacz, jak on jest ubrany.
Pięknie. Bardzo mi się podobają szczególnie buty.
Ale ty na co dzień tak chodzisz?
Tak.
Nie.
Tak.
Jakie to uczucie znokautować Mariusza Pudzianowskiego? To jest tak, jakbyś uśpił takie wielkie dziecko.
No i tak właśnie było.
<laughs> Szczerze, takiego duetu to ja nie widziałem w żadnym programie. Ani o książkach, ani o M M A.
Kuba Wojewódzki. Nowy odcinek dziś o dwudziestej drugiej czterdzieści w T V N.
Dzień dobry. Jesteśmy gospodarzami Bistro La Rosa. Do tej pory